Ogarnij, jak Elon się obraził na Asmongold na Twitter za filmik, w którym mówił, że on gość grać nie potrafi. Naprawdę? Mamy coś z Elonem, że się obraził? Elon powinien bana dostać za RMT. A masz dowody na RMT? Bardziej bym nie obstawiał RMT, tylko boostowanie, nie? No ale tego nie udowodnisz. Usunął mu znacznik weryfikacji z konta, dał unfollow i zaczął wrzucać prywatne rozmowy. Co? Beka totalnie na z Elona, bo wiesz, Asmon nie wypowiadał się na temat Elona. Wypowiadał się. Nie no, Asmon się wypowiadał totalnie na temat Elona. Że ściemnia. Nawet ma film o tym, który ma 4 miliony odsłon. Ma już znacznik, naprawdę. Aż dziwne, bo to ten film Asmongolda komentujący Elona ma najwięcej. Kiedy go zrobił? No nie wiem, 3 dni temu, 5 dni temu, jak była ta akcja? Tydzień temu?
A recording and DMs with Elon Musk that might shed some
Patrz. No nie no, to 4 bańki ma ten film chyba, albo 3.
light in the situation.
Ma już normalnie znacznik. Unfollowował go na Xie? O nie! <laughs> Asmon nawet mówił, że jak Elon udowodni, że to on to idzie streamować na Twittera. No. Chłopce ludzi na Marsa wysłać, Koksuła się obraża na typa, co gra sobie w komputer lepiej od niego. Nawet nie lepiej, tylko on actually gra w komputer. Asmongold. <laughs> No nie no. Elon se streamuje na bezczela, kompletnie nie trafiając w mapę. Bo jeszcze to przeciąganie itemów, jeszcze granie bez filtra, spoko, nie? No ale kurwa, nie ma czegoś takiego, że był zmęczony. Tam jakiś jest film tłumaczący. Właśnie mówił, że był zmęczony, coś takiego. Ale niemożliwe, że nie trafiał w mapy, nie wiedział, jak mapy działają. Ty, poczekaj to. Muszę sprawdzić, ja się boję Twittera, bo tam coś wyskakują kutasy nawet. Elon Musk o 9:06. I'm on hundreds of streams on YouTube, Twitch, playing live with the world's best players. No other way to say this, but while Asmon is good at caustic commentary and making fun of people, he is not good at video games. <laughs> Haha! Nie no, on troluje. Nie no, Elon Musk totalnie troluje. O, chyba że ustaweczka pod walkę Fame MMA. Nie no, Elon to jest totalny taki ten. Nie, to nie jest na serio pisane. To jest zrobione na bank, żeby cały czas wokół siebie szum wywoływać. W gamerskiej scenie, no bo przecież Elon jest, wiecie, niedługo będą mieć Elona w rządzie USA, on teraz zbiera tak samo ta akcja z Diablo 4 i to, że grał w Diablo 4, gdzie temat był nośny, tak samo akcja z Path of Exile 2 od razu się podpina do takich nośnych tematów, no bo wie, że może to mu przysporzyć poparcie, nie? Wśród na przykład młodszej widowni. Wśród gamerów, których jest coraz więcej. No, tylko że tą akcję, którą zrobił z Path of Exile 2, no nie widzę tutaj żadnego plusu, która mogłaby z tego wyjść. Taka łatka, wiecie, z kamera. Wiadomo, że to ktoś powie tylko gra, no ale mimo wszystko ludzie mogą dopiąć taką łatkę, że jeżeli oszukuje w grze komputerowej, to co będzie w rządzie? <laughs> Niby głupia gra, niektórzy mogą mówić, ale to jest pewna oznaka zachowania, które może występować później, więc no to było tak głupie, to było tak głupie to, co on zrobił, jakby wydaje mi się, że zgubiła go pewność siebie.
Albo absolutny w ogóle troll i wybombienie na temat, ale wydawało mu się, że wjedzie sobie w D4 tak jak wjechał wtedy. Teraz to, co wcześniej robił, nie? Z tą Diablo 4 na przykład, z tym, że tam farmił te pity i był w topce świata, no to po tej akcji z PoE to traci całkowicie na wiarygodności. No bo jeszcze wtedy, no to nikt nie wiedział, że wtedy to było taki raczej, że props, że kurde, Elonik daje radę, nie? Że Diablo 4, no wiadomo, jaka jest gra, no nie ma tam niesamowitego pokładu min-maxingu, ale no szacunek, nie? Ma firmę i tak dalej, tej farmi. A teraz po tej akcji nie ma szans, no. Stracił kompletnie zaufanie, no i wyszedł na głupka. Nie, no to jest totalny bait troll, no jeżeli mówi, że Asmongold nie jest dobry w gry komputerowe, <laughs> przedstawiając siebie, jakoby Elon Musk był, nie, to jest troll.
Subscribed.
Żeby szum cały czas był, nie? Żeby cały czas coś się działo, coś gadało się. Ale z tym, że Elon Musk usunął Asmongoldowi znacznik na Xie, to w sumie giga, to żałosne. Jeszcze mamy takie coś. Mega dziwne wideo to jest. Teraz jest coraz głośniejsze. The Truth About Elon Musk in Path of Exile 2. With recordings and DMs. I ja to przejrzałem jakby wcześniej, bo uznałem, że no nie ma, no jakiś dziwny, nie wiadomo, kto to jest nawet. Ten gość grał z, nie, Elon Muskiem.
The game is really
Po prostu nie jest jakąś niesamowicie znaną personą. Próbuję go trochę wybronić.
There's no way.
I ten gość, nie będziemy całego oglądać, bo to nie ma sensu. I ten gość jakby cały czas próbuje wybielić Elona, pokazując DM-y na zasadzie, że Elon Musk pyta się na zasadzie przed wyjściem jakiegoś sezonu Diablo 4, którą klasą grać, tak jakby się przygotowywał, no nie?
But I was
I no i co to jest? Which do you think will push higher? Tak jakby Elon Musk się przygotowywał, że ma być to niby dowód na to, że jakby sam gra. To jest bardzo naiwne, to jest bardzo w ogóle naiwne wideo, nie wiem, o co w tym chodzi, ale bardzo źle się przyjęło. Mamy takie ratio lajków i dislike'ów. Zwłaszcza, że to jest jakby taka próba totalnego, totalnego wybielenia, umycia rączek i tak dalej. Jakby ja mam z tego bekę z całej tej sprawy, ale nie wiem, czy ten gość został jakby, nie wiem, namówiony na coś takiego, to jest strasznie głupie. Nie wiem, to bez sensu. To jakby się, Elon zachowuje się tak, jakby się kompletnie nie znał na gamingu, na internecie, ten gość to też nie wiadomo, skąd się urwał i to są w ogóle nice, I haven't tried going higher, to jakby looked for one, but couldn't find it. Can't find any videos of Druid clearing pits above 1.40. Co Elon pisze? Bring mine to, but managed to solo clear. 140 was hard, look, dobrze, dobrze, greater affixy. To jakby w sensie przedstawia go z takiej pozycji, że zna się na grze, na mechanikach, na affixach.
Sessions and DMing him back and forth about theory crafting and whatnot, I can safely say that Elon is an avid gamer, and he's also pretty good at games.
Konkluzja?
So the question remains, why does he look so lost in Path of Exile 2? Well, clearly he was boosted.
Aha.
Hi everyone, I'm Elon
By an obsessive, sweaty, no-life approach to gaming. Okay, seriously, if I had to guess based off of what I know of him, it just looks like he was distracted. There have been times that I've played with him where he was in a
<laughs> No i to jest tego typu film. Ja nie wiem, o co z tym filmem chodzi. On zaczyna krążyć po Twitterze. Nie mam pojęcia, o co chodzi z tym gościem. Jakby próbuję tłumaczyć Elona, że nie potrafił kliknąć na mapę, albo zapomniał o tym, że szare mapy się nie klika, będąc w topce HC na PoE, przez to, że był zmęczony i zdistraktowany. Nie, to się w ogóle nigdy nie dzieje. No nie ma czegoś takiego, no. Nie. To jest, jak jesteś w tym momencie na HC-ku i przerobiłeś tyle map, to nie ma czegoś takiego, że zapominasz, jak się podnosi itemy, albo jak się podświetla itemy, albo jak się zaznacza mapę aktywną. Tłumaczenie tego typu jest tak naiwne i tak chłop się jakby no pod kosiarkę się wrzuca, no nie? Mi to jest obojętne tak naprawdę, ja to mam bekę z sytuacji, Elon raczej strzelam, że też, bo wydaje mi się, że to jest totalny troll. Jak człowiek jest zmęczony, to idzie spać, a nie szare mapy robi, no.
work meeting, or he was managing a kid climbing on him, or whatever else it may have been. Much like myself, Elon seems to be good at focusing on one task very intensely. A lot of this seems to be an overanalyzation of someone who's still building muscle memory and learning the game's terminology.
Ktoś, kto buduje nadal pamięć mięśniową. Ej, nie, to jest strasznie naiwne, nie? Jakby mówi, że Elon Musk buduje dalej pamięć mięśniową, a wtedy miał który? 97 level na HC-ku w PoE 2? 97 level na HC. Jak ktoś trochę poekspił po 90 levelu, to wie, jak bardzo wolno zaczyna iść ten poziom. Już od 9.5, ja wbiłem 9.6, to już naprawdę jest kosmos, nie? To na 96 clearuję mapy w 3-4 minuty, wszystko pada na strzała, robię te 15, te 16 i o jeden bar muszę walczyć przynajmniej godzinę. Przynajmniej godzinę. Czy tam o dwa bary. O 10% mi chodzi, to z godzinę przynajmniej, czy tam z półtorej nawet. Także to jest, nie, to on musiał, do tego etapu musiał przerobić z 1000 map, 1000 map, ponad 1000 map, tysiące map raczej.
One more key factor that I think could be contributing to this whole thing is that I think he might have been on a laptop. If he wasn't on his home PC setup, it would likely be uncomfortable, he probably wouldn't have his loot filter or settings, and it could easily explain a lot of the fumbling with keys and mouse. At the end of the day, only Elon Musk knows the
No nie, no to jest tłumaczenie, no, że grał na laptopie, dlatego zapomniał, że szare mapy są nieklikalne. No ale jak grał na laptopie, robił dungeona też, no i podnosił itemy, zabił last bossa, także jak potrafił zabić last bossa, to mógł też kliknąć poprawnie w mapę od razu.
truth about this.
Zwłaszcza, że to zrobił i tak, tylko później.
But if I had to guess, I would assume that he's grinding constantly, especially like he mentioned previously through the Christmas break. He's a big troll and he probably finds all of this hilarious, so keep the memes coming. And don't crucify the messenger, this is just my own personal experience. I'm not beholden to Elon Musk, and I sure as hell am not
Ale on nie jest messengerem, on jakby go próbuje wybielić, także niech się nie dziwi, że no, ma dosiad, no. Niech się nie dziwi, że ma dosiad, zwłaszcza, że nie podał żadnych argumentów jakby sensownych, niczego tak naprawdę wiarygodnego, co by miało powiedzieć, że Elon Musk to sam zdobył. Bardziej zrobił z siebie trochę, no sorry, no pajaca, nie? Nie wiem, o co chodzi, czemu on tego tak broni, no ale mówiąc, że Elon nie miał boostowanego konta, broniąc go tym, że był distracted, tam rozproszony, albo że nie mógł trafić na mapę finalnie, albo nie wiedział wręcz, wyglądało tak, jakby nawet nie znał tej mechaniki, że jak jest szara mapa, to jest jeszcze zablokowana w tym etapie gry, to jest wina tego, że grał na laptopie, no to jest takie, nie, to jest tragedia, nie? Nie wiem, o co chodzi, nie wiem, o co chodzi. Budzę się i takie rzeczy dzisiaj na Twitterze wszędzie latają i tak dalej, no jest głośno dalej wokół Elona, no i jeszcze Elon najpierw usunął znaczek na Xie Asmongoldowi, potem wrócił, co było, no, giga dziecinadą, <laughs> totalną dziecinadą. Elon zlikował DM-y Asmongolda też, co jest podwójną dziecinadą. <laughs> I na końcu jeszcze Elon Musk opluł Asmongolda, mówiąc, że nie jest dobry w gry komputerowe. Nie no, co sądzicie? To jest totalny troll. W sensie Elon już leci w to i sobie fame podbija. Nie wiem, dla niego to może jest zdobywanie jakichś punktów, ale to jest tak idiotyczne. On po prostu, nie wiem, zachowuje się tak, jakby robił speedrun z utraty reputacji wśród wszystkich graczy. Patrzcie na przykład na to, nie? Wpisujecie Elon Musk cheats, jakby to cały czas wam feed i tak wysyła. Patrzcie na to. Elon Musk fraud gamer situation is pathetic. I 4,6 bańki wyświetleń. Asmongold ma też bardzo dużo, chyba tam parę milionów. No to jest na potężną skalę. Ja to słyszę w zgrzycie, jak o tym Rewo mówi, w streamach wszędzie się o tym słyszy. Także ja nie widzę żadnego pozytywnego finału, czegokolwiek jakby pozytywnego, co Elon może z tego wynieść, oprócz tego, że teraz ma permanentnie przyszytą łatkę scammera. I jak będzie grał w jakąkolwiek grę albo w sezon PoE, cokolwiek, to wszyscy będą mu spamili, że jest scammerem. Ujemne punkty zdobywa, no, czos tak, ale takie nieodwracalne. Jak to ogląda ktoś na YouTube, dawajcie znać w komentarzach, co o tym sądzicie. Dla mnie żałosna sytuacja.